Siemka wszystkim, z tej strony Guga, witam was w kolejnym odcinku z Overcooked jeden, a jest ze mną Wojtusialke.
Jestem, dzień dobry.
Tak, dzień dobry. A to jest kolejny odcinek e, z naszego Overcooked'a. E, patrzcie na e, inne odcinki, playlisty, no i co, lecimy, Wojtek, zobaczymy, co tu będzie.
Tak, mówisz?
<laughs> No, ale dobrze nam w miarę idzie.
Tu nie wiemy, co jest.
O, no, Wojtek tutaj.
O! Ale stówka jest tylko.
No to y, widzimy się pod wodą.
Jest garnek.
<laughs>
Są garnki, słuchaj, to chyba jest tylko zupa.
No. To Wojtek, wiesz, ile razy ja tu wpadnę?
Tak, jest zupa.
Zupa?
Zupa, tylko zupa. Dobra, czekaj. Najpierw, najpierw standardowo rozeznanie.
A czekaj, a Wojt, Wojtek, patrz, y, tutaj, tu trzeba, a nie, kroić.
Nie, bo krojenie jest po drugiej stronie, czyli i tak trzeba z garnkami przejść.
O kurwa. Wojtek, wiesz, ile razy ja tu wpadnę?
Mm.
To czekaj, niby, niby tędy?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Zastanówmy się, zastanówmy się, jak to zrobić.
O, na przykład ja mogę na przykład y, nosić.
Bo możemy się umówić tak, że ty bierzesz dolną część, ja biorę górną.
No.
Więc wrzucasz wszystko tutaj, ja kroję, wrzucam do garnka, potem tobie z góry daję na dół, tylko że ty musisz z tą zupą przejść.
No. I wpadasz do wody.
Więc pytanie jest takie, czy wolisz kroić i gotować, żeby z garnkiem nie chodzić?
Czekaj, jak, jak ty będziesz, że gdzie będziesz podawał?
Bo mówię, najlepiej jak się podzielimy góra-dół, że jedna osoba dostarcza surowce, druga je kroi i gotuje.
Kurwa! A garn, z garnkiem kto idzie?
Tylko że patrz, jakbyś była na górze, to ty byś tylko kroiła i musiała to przerzucać do garnków.
I z garnkiem mi szła?
Z garnkiem iść.
<laughs> Wojtek, powiem ci tak, zawsze można powtórzyć. Nie przejmuj się. <laughs> Możemy, nie wiem.
No ale nie, no to musimy coś obgadać, żeby wiesz, by mieć już mniej więcej
Bo ja mogę dostarczać te rzeczy i nosić w tej i we w te.
i dostarczasz. No dobra, no to ja mogę jego, tylko że potem będziesz musiała z garnkiem przejść do talerzy i wrócić z tym garnkiem.
Jak ja niby mam przejść skąd?
No ja ci tutaj podam właśnie tu, gdzie stoisz, podam ci ugotowaną zupę i będziesz musiała na drugiej stronę garnek i wydać.
A nie mogę tale- nie mogą stać talerze? I talerzem? I garnek tam zostawiać, żeby nie latać?
No mogą, tylko pamiętaj, że jest prawdopodobieństwo, że stracisz produkt.
<laughs> No jest takie <laughs> prawdopodobieństwo.
O, właśnie, no i ja też mogę stracić, bo to jest lipa.
No, może... <laughs>
Dobra, ale czekajcie, dajmy quit i zobaczmy, sto tylko jest, więc...
Wojtusialkę. Ja ci powiem, Wojtek, tak. Jak przerżniemy, to coś się zamienimy. <laughs> Mogę być na razie na dole.
Dobra, zobaczymy.
No, jak, jak przerżniemy, to trudno.
Jest na razie stówka, także źle nie ma.
Tak. Czekaj, co tam jest? Pieszarka.
A, oczywiście wziąłem co innego, no już spadłem.
O, właśnie. A nie, czekaj, tędy?
Dobra, to ja biorę. No, ale aha, bo tu jest lód.
Tak, czekaj, piszę. <laughs> Znowu z tą cebulą.
Dlaczego ja cebulę wziąłem?
The fuck.
A, idzie, patrz, gdzie ty idziesz?
Czekaj, zabieram ten garnek. I dlaczego ja cebulę do garnka wrzuciłem?
Idzie stąd.
Jeszcze raz, restart.
<laughs> Wojtek, kurwa, co ty robisz?
Nie wiem, co ja zrobiłem.
Wziął tu cebulą.
Dobra, ja idę pierw po garnki. Ja sobie te garnki przerzucę tutaj.
Ej, a tam pomidorkę, patrz, na dole masz pomidorkę.
Kurr!
<laughs>
To idź krój pomidory. Pro, krój pomidory. No szlag by cię trafił!
Wojtek, może poszedł.
No i teraz cebula, kurwa.
Tu jedna cebulka leży jak coś.
Dobra, czekaj, bo ja chcę te garnki zebrać.
Masz tu pomidorkę ci przygotowałam prawie. Masz tu i ja idę teraz, tu masz...
Dob- dobra, biorę, po, biorę, dobra, ro, będę robić pomidorową.
Tak, masz tu cebulkę. <laughs> Wojtek, to jest złoto.
Tylko tu trzeba teraz bardzo delikatnie po tym lodzie.
Tak.
Bo tu nie możemy, jak stracimy, jak stracimy cokolwiek, to się nic nie stanie.
<laughs> Wojtek się spieprzysz.
Gorzej jak stracimy dany już produkt zrobiony.
Oj tak. Eee! Jezus Maria.
Dobra, i ja już muszę iść po tą zupę.
<laughs> Dobra, ja tu mogę kroić.
Krzysiu, co? Jem zupę.
<laughs>
Dobra, zupa jest jedna zrobiona.
Dobra. Masz tu ten. Biorę, czyli ja talerzem mam, tak?
Tak, to Aga, na spokojnie.
Tak.
Przejdź sobie na spokojnie, nie biegaj.
<laughs> Teraz Wojtek, jak to powiedziałeś, to się na, na bęk spieprzę, rozumiesz?
Staraj się nie.
O, dobra, jest wydane.
Dobra, tu się... A, czekaj, to trzeba ugotować. Pieczarkowa teraz leci.
Dobra, czyli co, co jest następne? Aha, pieczarkowe, dobra.
Pieczarkowa.
Ja już tam... Nie... <laughs> Nie.
Mhm.
Chyba jednak spadłam. <laughs> O Boże, Wojtek, uważaj.
Dobra, wydałem. <laughs>
No i pieprzona cebulowa.
To jak przebiegła.
<laughs> Maraton.
Maraton.
<laughs> Masz tam jednego grzyba. O, kurwa, to jest trudne. No weź to do ręki. Dobra, grzyb.
Dobra, rzucaj, rzucaj.
To jest popidojone, kurwa. Grzyb. <laughs> Co tam, cebulowa teraz?
Cebulę rzucaj.
No nie to, kurwa, debilu. Cebula. <laughs> O Jezus Maria. Uwaga. Dobra.
Jak wrzucisz tobie jeszcze jedną cebulę, to idź od razu to kroić i wrzucaj do garnka, dobrze?
Dobra. O. Dobra, robię. Kurwa. O, proszę.
Dobra, i lecisz po resztę rzeczy.
Idę. Co tam jest potrzebne? Pom- e, pieczarka? No! Ty kurwa, kro...
No spokojnie, no spokojnie, no spokojnie.
Ty! Chciałam się wyzwać, bo mnie zrzuciła. Głupia gała.
Hmm. O! Ale żem zrobił drifta na lodzie.
<laughs> O, dobra.
Uwaga, bo jedę z wydawką. Tu się nie, tu się nie można
Dobra. To nie można crash.
tupić.
Dobra.
Jak możesz, to tą pieczareczkę od razu pokrój.
Jezus Maria.
Ja szybko pójdę po... Aj, nie pójdę.
Pieczar pieczarkę, dobra.
Pokrój tą jedną. Bo ja idę z garnkiem.
Kurwa, Wojtek, nie dam rady, bo kurwa.
Damy, już mamy zaliczone, spokojnie. Zrobimy jeszcze to.
Już mamy co?
Już jest zaliczone, to było osiemdziesiąt chyba.
No co ty gadasz, że my jesteśmy tak dobrzy?
No.
No chyba żort to jest.
Tą jedną tylko zrobimy i powinno być git, bo tam wydaje mi się, że osiemdziesiąt chyba było. Przynieś mi talerz, jak możesz.
Ty, ja nie pamiętam.
Na spokojnie, nie śpiesz się.
<laughs> Jak Wojtek gdy zawsze tak...
Poczekaj, aż się kra. O, tylko to musisz szybko, bo tu...
O, Wojtek! No, no, no!
No.
<laughs> Na spo...
No musisz patrzeć, jak, jak się kry robi.
Ej, Wojtek mówi... Na, <laughs> na spokojnie, na spokojnie. O, tu musisz teraz szybko. No super, kurwa.
O! Patrz, straciliśmy punkty.
Wojtek.
sto cztery mamy.
Odzyskaliśmy...
dwadzieścia sekund. Ale nie zrobimy więcej zup. Nie ma opcji. dwadzieścia sekund zostało. Nie ma szans.
Ja pierkur. <laughs> Ej, myślisz, że to... Co?
<clears throat> No tak, bo za nietrafione spada nam.
Wojtek, to jeszcze nam spada.
Zobaczymy. Tam było osiemdziesiąt, więc powinniśmy... Szybciej czas. No zobaczymy.
Kurwa.
Jak coś, to się powtórzy. Spokojnie. dziewięćdziesiąt cztery zostało.
O.
Wydaje mi się, że tam było osiemdziesiąt tylko. O nie. sto było.
<laughs>
Kurde, jakby ta jedna zupa nam się nie skasowała.
Dobra, ale dobrze nam szło.
Mm.
Dobra, to jest dobry, to jest dobre, to jest dobra metoda, tak.
Tak. Tak, tak.
Dobra, tylko <laughs> co tu będzie pierwsze?
Dobra, ja idę od razu po garnek.
Dobra.
A ty od razu rzucaj pieczary. Na spokojnie, nie śpiesz się.
O.
Aż tak.
Wojtek, nie uspo, na spokojnie, bo spadam zawsze.
Tak się nie śpieszymy.
<laughs> Jak spadnę, nic się nie stanie. Ja nie jestem tu ważna.
Wiesz co, jak wracasz, jak wracasz, jak wracasz po warzywa, to weź te talerze tam przenieś po prostu.
<laughs> Dobra.
Wiesz, warzywko przenosisz, warzywko przenosisz.
E, pomidorki jest potrzebne.
To wróć i od razu je zacznij kroić już.
No, chyba że spadniesz.
No chyba, że spadniesz.
Och, Bożeż Mariusz.
Wtedy wiadomo, ale na spokojnie, krój cebulę, znaczy te pomidory.
Dobra, idę. Dobra, robimy.
Ja to od razu zrobię, od razu to wydam i od razu przynoszę garnek.
Dobra.
Dobra, idź po cebulę. Już idź po cebulę.
Alright. Biorę talerz. Dobra, i teraz cebulkę. No weź to do ręki. Boże, te kri. Dobra, ce... nie zwalaj się, cebulo.
Hm. Nie zwalaj się, cebulo!
<laughs> No i oczywiście się zwaliła sama. Ja nie wierzę w to. Popiej do imię. <laughs> Dobra.
A! Kuźwa, spadłem z garnkiem.
<laughs> Z garnkiem?
Ta, ale pusty był.
Kuźwa, zapatrzyłam się na ciebie.
Zdążę po tą zupę?
Dobra, ja tu... Czekaj, e, ja tu już przygotowuję.
Jeszcze jedną y, cebulkę idę. O! Kurwa, szybko.
Lipa, że to tak jeździ, bez sensu.
No, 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 masz tu tą.
No! Kur...
<laughs>
Myślałem, że się wyteguje.
Czekaj, co tam piesiarki teraz potrzebne.
No ale bez sensu jest to, że tu się za... No!
<laughs> Wojtek.
Tam się nie śmiej, talerz umyj.
Bo nie wytrzymam. Ej, już robisz płaczę, dzięki.
No i dlaczego? Patrz, wpadło jedno na drugie.
Wojtek. Wojtusialkę, gdzie tego guzipa tam wywalasz? No kurwa, ja pierwsze.
No co jest? Przecież u mnie to było przy tym. Dobra, jeszcze raz trzeba, bo to już nie zdążymy. Gówno.
Wojtek.
No!
Zaraz nie wyszło. Wojtek, ja cię proszę. Czy ty możesz się przez chwilę uspokoić?
I co ty?
Bo ja...
Ale ja nic nie robię, to gra sama tu mi troluje mnie.
Bo ja... A bo ja nic nie widzę, kurwa.
Krój tą cebulę.
Nie widzę nic.
To oczy odśniesz.
O Boże, Wojtek. Cholera, spadłam. O Jezu, masz, masz trzy cebulki, jest dobrze. Tra, tra pomidorki, to idę na dół. O Boże, Mariusios. Dobra, już tu kroję.
O, o. Utknąłem.
<laughs> Stanuj. O, o. <laughs> Problemki.
Dobra, przeszedłem.
Dobra, robię tu.
No nie, dobra, to muszę zostawić ten garnek.
Jak coś, to tu pomidorki się już wyklepały.
Mhm.
Teraz y, pieszarki. Masz tu garnek? Garnek ci tam...
Aha. Mi... <laughs> Kurde.
<laughs>
A ja się po garnek wracam, nie?
Znaczy, mogłeś iść po garnek, co za dużo garnków, to nie, nie, znaczy tu dobrze. <laughs> Dobra, masz tu... Ej, gdzie ta pieczarka? Ty debilu! Nie wierzę w to, Wojtek. Dobra, masz tu, kurwa, to. To też może być. Pieszarka spieprzyła, rozumiesz?
Ugh. Dobrze.
Ej! Kurwa.
Ale co my teraz mamy?
<laughs>
Co my robimy teraz? Pieczarkę czy...
eee, no, to i to.
No to pieczarkę.
Tak, pieszarki. Jak się nie zwalę. O, masz.
Jeszcze jedna.
Tak, jeszcze jedna. O! No, oczywiście, bo ta kra musiała być zakrzywiona w czasoprzestrzeni.
A ta pieczarka tam wypadła w ogóle, widzę.
No właśnie, ona ta jedna wypadła, deklica. Rozumiesz? Dobra, masz tu. Ała. <laughs> Wojtek. Czekaj, idę zanieść to. I przyniosę garnek.
Okay. To załaduj te pomidory tam od razu.
Dobra.
A ja tu poczekam z tą zupą.
Robi.
Jezus Maria. Dobra, jest zrobione.
Dobra. A czekaj, to ja zrobię tak. O, na spokojnie, na spokojnie. Wydane. Lecimy pomidorowa z rosołu z wczoraj.
<laughs> Czekaj, co tam jest cebulowa?
Pyk, robi się cebula. I tu będą same cebule teraz.
No, rzuć! Za psychiczne, psychiczna gra! <laughs> Nie wytrzymam zaraz. Ja pieprzę.
Dobra.
Dobra, idę z kolejną. Trzymaj. Nie, uwaga. O. Dobra, trzymaj. No.
Dawaj, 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 dawaj.
O. <laughs>
Ale dostaniemy karę za tą zupę.
Cholera. No, kuźwa mać, nie.
Zdążyłem.
Gdzie jest mój talerz?
No, dlaczego?
No, no widzisz, Wojtek. Psychiczne.
Ale dlaczego ja stoję na krze i ja nagle jestem w wodzie?
<laughs> Nie wiem. No!
Ja nie wezmę tej zupy, nie zdążę wziąć tej zupy.
<laughs> Jak to? Zdążysz, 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 zdążysz.
Ona się spali.
O, widzisz? Ten god. O.
No jest dziewięćdziesiąt, nie zdążymy, bo już nie, mam, nie, nie mamy, nie mamy większej ilości tych.
No jak to? Bo te kary, kurwa.
A zawsze były te kary?
Nie wiem, nie pamiętam.
Nie, nie zdążymy. Dobra, Aga, nie ma sensu.
Nie zdążymy.
Kurczę, musimy to, musimy to przemyśleć, jak to zrobić, bo to, to nie jest takie hop siup łatwe.
Wojtek! No, nie możemy spadać, a czasami nam się zdarzało.
Dobra, czekaj, niech się ten czas skończy.
<laughs> Ale no, co zrobimy?
Hmm.
No nic nie zrobimy, no czasem tak bywa. Kurwa, pieprzone gry. <laughs> O Boże, już nie pamiętam, z czego ja się nawet śmiałam tej.
Hmm.
Damy radę, Wojtek.
Znaczy, to generalnie mamy za, generalnie mamy zaliczone.
Patrz, dwa, o dwa! Wojtek, o dwa! Wojtek, o dwa, to nie jest...
Musimy iść dalej.
Nie możemy, to jest nasze, kurwa, powołanie. Zrobić na trzy gwiazdki.
No dobra.
<laughs> Damy radę, dobra, full focus. Ja się teraz skupiam, nie mogę spadać, a jak teraz to...
Full focus. To może nie biegajmy, róbmy to na spokojnie. Bez biegania.
Tak, pomidorki, dobra, rób pomidorki, a ja już na przykład wezmę cebulę jakąś. Nie wiem, co tam będzie, ale biorę. Nie biegajmy.
Nie no, tutaj możemy, ale po krach, żeby nie...
Nie no, żartuję.
Bo to po krach jest największy problem.
Dobra, biorę. Tak. Aha, pieczarki, dobra, pieczarki robię. Wziąłem cebulę jedną. O. No, możesz, kurwa, kro. Psychiczna. One właśnie są tak zakrzywione, że czasem...
Dobra, garnek przyniosłem.
Dobrze. O.
Będzie tu pomidorowa, ale to ja ją wydam od razu, tak?
Okej. <clears throat> Okay. Ja już tu kroję.
Na spokojnie, nie ma pośpiechu. Dobra, ja już tu dokończę.
Cebula poszła, ja... ale dobra, pomidorka jest potrzebne. Ja zacznę już tu kroić.
Dobra.
I muszę... Czekaj, talerz będziesz potrzebował.
O. Dobra, i teraz e, później, czekaj, stąd wezmę już cebulkę i tam pomidorę.
Pomidory, pomidory.
Będzie następna. O.
Myję talerze szybko.
I jeszcze jeden pomidor.
Idę po garnek.
Dobrze. O.
No weź ten garnek!
<laughs>
Ja pier...
Dobra, damy radę, damy radę. Czekaj. Tą cebulę na razie trzeba tu gdzieś, bo potrzebujesz pomidorka. To tam, o, weź sobie.
No gdzie do wody?
<gasps>
Jezus, kretyn, nie pomidor.
Ale, ale jajunę. Czekaj, bo ja jestem po złej stronie mocy. A, dobra. Dobra, idź. Ko- o! Dobra.
No tu właśnie nie możemy biegać.
Tam dwie cebulki są. Aha. E, jedną cebulkę ci tam zaniosę.
Jedna cebula jest. A nie, dwie, dobra, dobra, widzę, widzę.
No, no, no. Dobra, cebula. E,
I je, aha, i jest ten, dobra, to ja już tu kroję.
proszę. E, czekaj.
No! To jest! Dlaczego ja klikam A, żeby to gówno podnieść, a to mi odlatuje w siną dal?
Czekaj, czyli jeszcze jedna cebula?
Krawczyka się nasłuchało.
<laughs> Czemu krawczyka? A wsiną A, nie wiem, nie pamiętam.
A tam nie było w siną dal, w siną dal?
Czekaj, idę zanieść.
Nie pamiętam.
Siną dal, siną dal.
No nie, to nie był Krawczyk. Krawczyk nie śpiewał w siną dal.
No właśnie. <laughs>
<laughs>
Co ty, Wojtusialkę, dobra, grzibol jest potrzebny. O. Dobra.
No i nie zdążymy tej zupy zrobić.
Jak? Jak nie zdążymy? Jest jeszcze minuta.
Będzie kara, będzie kara, będzie kara.
No Wojtek.
Mamy dziewięćdziesiąt.
Dobra. No! Mm, spadłam.
No!
<laughs>
U mnie gra, u mnie ja przeszedłem, u mnie, czaisz to? I nagle znalazłem się w środku wody. Czemu tak się dzieje?
Nie wiem. Dobra, masz tu. Garnek ci przyniosę.
Okej. No i to będzie ostatnia zupa, którą zrobimy, bo nie zrobimy ich więcej.
No jak to? No to no mamy za mało? Czekaj, bo nam dwie łoblują, Wojtusialkę.
No tak, i za to będzie kara.
Ale lipa, to się nie zdąży. Jestem załamana.
Jest osiemdziesiąt.
<laughs>
Jeżeli ta zaliczy nam... Za... Ale nie, bo tu dostaniemy dwa, dwie kary.
Wojtek, no wszystko. Kary się jakieś naliczają. Ma.
No! Ja pier...
Wojtusialkę, posłuchaj, bo ładnie kurwa.
Ja proponuję iść dalej.
Myślisz?
Tak mi się wydaje. Nie zrobimy tego, nie ma opcji.
Ja myślę, że powinniśmy zakończyć odcinek i spróbować u ciebie <laughs> w następnym jako fresh, rozumiesz?
Ja myślę tak, możemy spróbować raz, jeżeli się nie uda, idziemy dalej.
Ale y, jeszcze teraz, czy na następny?
A ile masz czasu?
No, już teraz mam dziewiętnaście minut. Może być. Że już koń-, kończymy.
Jeszcze raz.
No, Wojtek.
Ostatni.
<laughs>
Spróbujmy, damy radę. Tylko się... Aga, znoś wszystko jak leci.
Nie możemy wpadać.
Znoś wszystko jak leci.
Dobra, kurwa. Nie wiem, wybieram se, kurwa. Cebula, jesteś choice one. <laughs> No, gdzie ty jedziesz, Wojtek?
Tak. Ja zaraz przerzucę ga... No po garnki.
A.
Ja je przerzucę tutaj. Jeden wezmę.
Tak. To trzeba wszystko, kurwa, bez myślenia. Rozumiesz? Na przykład można wpaść, kurwa, do pieprzonej wody.
Ewentualnie możemy jeszcze inaczej zrobić.
Jak?
Po prostu dana osoba skupia się na kolejnej zupie i ją robi od jednego do, od, od początku do końca. Po co ja przyszedłem z tą zupą tutaj?
Nie wiem, czy tak się uda.
O Jezus.
Nie wiem.
Teraz.
Kurwa, ukradł mi garnek.
Ja chciałem składnik przynieść, a nie... Dobra, pomidorowa. Ja idę robić cebulową.
Wojtek, ja <laughs> powiem ci, że ja już nie mam siły. Czekaj, ja pójdę po te garnki.
To weź jeden, ja wezmę jeden.
O Boże. Dobra.
O patrz, i idealnie jest cebulowa. To ja robię cebulową, a ty rób pomidorową.
No. Dobra. <laughs> O. Dwie zupki. O. Tylko ja ich, nie wiem, czy ja zdołam je przenieść.
To zrób tak, żebyś je przeniosła.
<laughs> Aha, bo ja chcę pomidora wsadzić tej. <gasps>
Ale nie, z czym spadłaś?
No, pomidorkiem.
Mhm.
No.
No! Ej, nie rozumiem tego. No przecież te kry są obok siebie i ja przez nie przechodzę i ja umieram.
<laughs>
The fuck?
Wojtusialkę. Um.
No to jest głupie.
Nie, nie! To już było życie na krawędzi tej.
No! No postaw to na ten ogień, durniu.
Wojtek, nie! Nie, ja nie. To musimy skończyć, bo ja już mam nerwy. <laughs> Ja już robię takie głupoty, że...
Dobra, wydaję tę jedną cebulową.
To się nie da, Wojtek.
Albo w sumie walić was klienci.
<clears throat>
Nie ma.
Nie ma cebulowej, kurwa, wyszła.
Ech.
Nie, ja już mam rage'a.
Nie, cebulowej.
<laughs>
Skoń, skoń, skończyła się cebulowa. Skończyły się. W ogóle wszystkie rzeczy się skończyły na dzisiaj.
Ja mam zawał.
Nie ma.
Houston, kurwa, ale tak, to by było na tyle w dzisiejszym...
W sobotę będzie dostawa.
Tak, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście był ze mną Wojtusialke.
Byłem.
Tak, i zapraszam już na kolejne odcinki, bo ta seria jest wymienna. Patrzcie na playlisty i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa.